Witajcie, moi drodzy, z tej strony SzpakuSzpakovski, witam was w Hearts of Iron 4 na modzie Kaiserreich, Fuhrerreich, Francją, naszą kochaną Francją, tylko tutaj widzicie co, bo usłyszałem, znaczy słyszałem, tak sobie obejrzałem później nagranie i zdaje mi się, że wtedy była troszkę za głośno muzyka. Słuchajcie, chciałbym po pierwsze powiedzieć, że wszelkie pytania, skąd masz tą playlistę, która to jest playlista w internecie, czy to jest Spotify, czy to jest Dupify, czy to jest cokolwiek, Goofify, nie wiem, jakkolwiek to nazwie się, takkolwiek to będzie. Nie, moi drodzy, to jest moja własna playlista, którą sam sobie znajduję i sam mam ją po prostu na komputerze, dlatego jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, jaka to jest playlista, napiszcie po prostu do mnie na Discordzie, a ja wam wyślę screeny z tego, jak po prostu to się nazywa, dobra? Więc wyślę po prostu screen tego mojej tej playlisty. Mam to w sumie w każdej serii, więc tak jak słyszycie, no nie pobieram, znaczy rzadko coś pobieram z neta, chyba argentyńską miałem, tak po prostu z YouTube'a puszczałem, bo tam trudno było mi znaleźć cokolwiek innego. Okej, słuchajcie, zauważyłem, że bardzo mocno dużo osób poparło pomysł z Napoleonem, czyli po prostu pójście w stronę Napoleona, bo, jak się nazywa? Von Petentante, Napoleon Petentante. O, to będzie jaki nasz nowy Napoleon, to będzie czwarty, czekajcie, ile to był Napoleonów? Był trzeci, który dostał w dupę. O, i już kryzys na świecie się robi. Watch on the Rhine. No właśnie, mamy teraz tutaj rzeczy, które możemy pomóc tutaj tym tutaj Rhinom, tym tutaj w naszej... Jak wy się nazywacie? No to ta, zmilitaryzowana drenia. O, nadrenia, tak właśnie tego słowa szukałem. Czy wy możecie... Bo ja chciałbym, żebyście poszli we francuski mandat. Wiecie, chodzi o to, że idziemy sobie razem, że jesteśmy kolegami i w ogóle tak, i w ogóle tak, że super jest najlepiej na świecie i nie idziecie w żadną stronę Deutschlandreich, która by was no mocno, znaczy niby mocno skrzywdziło to, gdybyście chcieli pójść w tę stronę. Chociaż powiem wam, że to jest najgorsza strona chyba. Jak tak patrzę po bonusach, to jest chyba najgorszy bonus. Najgorsze, jakie może dostać. To są fajniejsze, to są fajniejsze, to jest fajne, tylko jest tutaj pupetem, więc to nie ma sensu żadnego. To moim zdaniem to albo to. Chyba, nie wiem, chyba 1%, 1% i tak chyba to i dużo nie zmienia. Fabryk też wy nie macie za dużo, więc chyba ten 1% byłby chyba całkiem spoko. O, to jest fajne. Albert Einstein, Nuclear Research Speed. <laughs> Nie no, możemy, wiecie co? Wiecie co? To 160 dni, ale 6 stabilności. Zróbmy to. Zróbmy to, pokażmy się z dobrej strony. Black Wednesday hits France, czyli czarny wtorek uderzył we Francję. Czekajcie, wiecie co z tego? Porównam tą sytuację do takiej jednej rzeczy. To ja porę ten mikrofon. Porównam to do takiej jednej rzeczy. Kometo, ty diabelski pomiocie! This is strategy, whatever we do, this something. No dobra, zróbmy, nie wiem, to na przykład. I co teraz? I jak teraz możemy usunąć efekty naszego kryzysu? Czy gdzieś ten kryzys się usunie? A, to jest Continental Supremacy. Okej, spoko, że takie rzeczy się dzieją. Tylko gdzie my możemy naprawić gospodarkę? Tu?
Może gdzieś tutaj się naprawia gospodarkę? To byłoby trudne do powiedzenia. Mieć więcej niż 15 war tension. Ej, naprawdę, gdzie Francja usuwa tę gospodarkę, minusy do gospodarki? Bo zdaje mi się, że powinno być gdzieś w tym. Czekajcie, co tu robią Niemcy? O, powiedzieli, że traktat wersalski jest bez sensu i nie zgadzają się z nim. I możemy podjąć od razu wojnę. Albo znaczy usprawnić jakieś militarne reformy w sumie. Czyli wy zaczęliście łamać nasze traktaty wersalskie. Okej, czyli wy się nie zgadzacie z nimi. No powiem wam tak, to byłoby całkiem spoko, gdybyśmy teraz rozpoczęli wojenkę, bo moglibyśmy, teraz jesteśmy na etapie, że moglibyśmy ją nawet ograć i to dość mocno. Jeszcze wezwalibyśmy Włochy i w ogóle, a wy jesteście z kim? Tylko, czy to miałoby taki, jakby to powiedzieć, tylko czy to byłoby takie fajne na rzecz takiej samej serii, wiecie, o co chodzi? Że o, już teraz podbijamy Niemcy, to easy, już teraz nie mamy nic do roboty. A ja chciałem jeszcze właśnie bić się z Niemcami, tu gdzieś Brytyjczycy, tam gdzieś Sowieci. Nie no, zróbmy to, że poprawiamy nasze reformy, dostajemy 50 tysięcy manpowera, nie wypadamy żadnej wojny, bo to nie zabiłoby nas, ale też nie pomogłoby w naszej obecnej sytuacji, jaką mamy teraz. Okej. To ja tutaj gdzieś nie głosowałem, nie? Właśnie, możemy tutaj... O właśnie, tutaj mamy rzeczy, które mogą... Tutaj usuwamy czarny wtorek, aha! Dobra, czekajcie, zrób to, to i zróbmy to.
Peuples alliés, avec les poilus de France, font des moissons de
Zróbcie to. Czyli tu możemy sobie całkowicie rozwalić gospodarkę, tak? Ile ma? Aha! Tu jest budżet! Inflacja, ja pierdzielę, jakie to jest fajne! Dobra, ile to będzie? 150 milionów z budżetu, tak? Okej, tutaj mamy 400 milionów z budżetu. O. Czyli mamy... Ej, to jest genialna mechanika, czekajcie, muszę to jakoś ogarnąć. Co w ogóle mamy? My możemy zrobić okupację Wysp Kanaryjskich. Ej, spoko. Możemy sobie zrobić okupację Wysp Kanaryjskich, mi to pasuje. Tutaj też coś zrobimy, bo tu musimy oczywiście walczyć z komunistami na każdym calu, zważywszy, że troszkę wygrywają. Czekajcie, może coś taniego. A to jest dodane, czyli tutaj wzrasta nam inflacja. Tutaj spadł. Dobra, czekajcie, może byśmy... Oluj! Chwila, musimy zarządzać budżetem. To już nie jest Hearts of Iron 4, to jest political game. Może na początku ustawmy sobie cyk. 36 to jeszcze może nie.
Lotnicze doktryny to też było trochę ciężko. Zróbcie to może. I w ogóle wiecie co? Wiecie co? Wiecie co? Może zaczniemy badać jakkolwiek, produkować przeciwpancerne. Tak wiecie, na jakimś poziomie chociaż, żeby było, żeby się rozpędziła ta gospodarka przeciwpancernych. Czyli możemy obciąć nasze... Dobra, wiecie co? Odcinamy nasze na pieniążki, dzięki czemu dostaniemy dużo, dostaniemy trochę milionów. Zrobimy teraz to. Spadnie nam ta inflacja. Możemy zrobić to. Tutaj dodajemy dwie infrastrukturki. A to jest usuwanie, o nie, to ja nie chcę usuwać. Tutaj wzrasta inflacja, mam 30% inflacji. Boże święty, to jakieś socjalne 500 plus, a to 500 euro. O, <laughs> jakie to ciekawe i powiem naprawdę, jestem zachwycony tą rzeczą. Aha, nie mamy jeszcze, nie mamy żadnych cywilnych fabryk na chwilę obecną. No spoko, ale to tylko na 100 dni. Mogliśmy to jeszcze zrobić. Bo na 150 dni dostajemy takie minusy. Skąd moglibyśmy jeszcze wyczasnąć? Cyk. I co? I patrzcie, jak nasze państwo poradziło sobie z kryzysem. Co z tego, że rozwaliliśmy sobie całkowicie gospodarkę, ale poradziliśmy sobie z kryzysem jak mok, to no... No tak idzie, tak to wygląda. Mamy na dwa projekty The Fate of Rhine. Jak? The Fate of Rhine. Możemy przywrócić porządek, albo przywrócić porządek, albo zwołać konferencję reńską jakąś. Przywrócić tu porządek, halo, proszę tutaj przywracać porządek. A, bo wyście sobie militarzystów... A, czyli teraz idziecie w moją stronę, super. Czyli idziecie teraz w moją stronę, spoko. Czyli się zgadzacie z moim słowem, to co ja wam teraz powiedziałem, tak teraz to powinno działać. Tu możemy sobie weekly stability poprawić. Spoko, możecie to zrobić na 180 dni. I tak już nie mamy żadnych fabryk cywilnych, więc ludzie mogą się troszkę buntować, mój panie, z powodu tego, że nie posiadają żadnych fabryk. Okej. Cyk, dostaliśmy jakieś fabryczki? Nie, ale ogarniamy tutaj te fabryczki. Tutaj usuwamy nasz minus i za chwilę dowiemy się, w którą stronę pójdziemy. Okupacja Wysp Kanaryjskich. O. A, nie mamy Wyspy Kanaryjskie, czy nie? Halo? Wyspy Kanaryjskie to nie było to? Nie, to było Gdzie były Wyspy Kanaryjskie? Myślałem, że to były Wyspy Kanaryjskie cały czas. To nie były Wyspy Kanaryjskie, to były Belaraby?
Gdzie były Wyspy Kanaryjskie? Myślałem, że było to. Pomyliłem się. Chaos w Kijowie. Aha, kolejna czystka oficerów, wielkie czystki. Spoko, za chwilę przyjdzie trzeci Napoleon i w ogóle tutaj zrobi takie czysteczki, że mucha nie siadam, voila. Tylko widzicie, mamy minusy, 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 chyba będziemy musieli ich falą, masą zalewać, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Dobra, na razie nie możemy walczyć z Niemcami. Niemcy są troszkę zbyt mocne, proszę pana. I jeżeli byśmy chcieli się bić z Niemcami, to na pewno nie teraz, ani nie jutro, ani nie pojutrze. Może za 4 dni, ale nie dzisiaj. W ogóle jak tam z wami? Czy chcielibyście na przykład dołączyć jakoś do mojej frakcji, czy byście chcieli na przykład pomóc? Bo jasne, jest u nas super, wy macie plan Grazianiego. Ojej. Czekajcie, bo tu jakaś wojna domowa w Wietnamie. Trzeba wezwać Amerykanów. Dacie tu radę? Oni nie mają w ogóle armii, nie mają manpowera. To. A, czyli nie dość, że mamy wojnę. To super, jesteśmy w wojnie jeszcze jakimś państwem w Wypindowie Górnym, o którym nikt nigdy nic nie słyszał. Super sprawa, bulwo. Petę, pokaż im, jak się rządzi. Nie no, nie chcę Petę, wolę tego. Wolę Gamelina. Dobra, i co tu jest? Czekajcie, zróbmy ten. Zapiszmy sobie, bo ja teraz nie wiem. Czy... Bo ja nie chcę tutaj pójść w złą stronę, a szkoda mi serii, wiecie, o co chodzi. Trzeba zrobić tego. Czyli możemy pójść w dwie strony. Możemy pójść w zbanowanie nacjonalistów, albo że przetrwają. Spróbujmy ich zbanować. A, dobra, no tak, w sumie tu jest to. I umarł Juliet Adam. I teraz kto wygrywa? Military Junta wygrywa, okej. I teraz wygrywa Military Junta, okej. I teraz mam tak, Military Take Power, o, jak super. Czyli dobrze poszliśmy, czyli sobie na ten save, no nie był aż tak przydatny, ale spoko, ale poszło. Nie mówcie, że nie dacie sobie rady przeciwko kilku farmerom z kałasznikowami, no. Może ktoś to zajmie na przykład? Może tu wejdziecie i po prostu ogarniecie. O! Ile macie surowców, to moje dzisiaj. To dzisiaj jest moje. Tu macie surowce i 4 fabryki. Haha, nie macie nic. W sumie i tak od nich nic nie chcę, więc to jest nasze od dzisiaj. A widać, że potrafią sobie poradzić, dlatego postanowiliśmy sobie zająć ten teren dla siebie. Może teraz moglibyśmy przeznaczyć na troszkę większy nakład na produkcję.
Zmniejszmy troszkę karabiny, bo i tak będziemy ten... O właśnie, teraz możemy zwiększyć trochę nakład na nasze czołgunie. Czołgunie. Mogliśmy zwiększyć to i moglibyście radyjko. November, November, November Rain to było listopadowe. Okej, bo oktober, sam myślę, że oktober, październik, Oktoberfest, październikowy fest, festiwal październikowy. November Rain to te piosenki Guns N' Roses. Jakie tam było listopadowe i tak po prostu czasami jak zapomnę, to sobie próbuję z tym przypomnieć. Dobra, zróbcie to. Dobrze, że przynajmniej tak mocno, ale aż tak mocno ten kryzys nie uderzył w naszą gospodarkę. Znaczy wiecie, mogło być gorzej. Mogło być gorzej, mogło nas to wiele mocniej uderzyć. Zróbcie to. Bo i tak nie ma sensu, żebyśmy teraz robili coś pod budowę, skoro i tak nic nie zbudujemy. Szkoda tylko, że ta inflacja tak wzrasta. Dobra, dać mi 100 milionów do budżetu. Ej, gdyby taką mechanikę dać do choja, nie? Ale to było... O, demant za Walonia. Zażądajmy Walonii. Dam, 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 dam. Tak. Pokażcie mi siebie. Czy wy jesteście jakoś groźni, nie groźni? O, zróbmy taki najazd, taki blitzkriegowy najazd. Pokaż się, cyk. Słuchaj, kiedy śpiewa lud, gdy się u ludzi zbiera gniew. Dajmy wam może jakiegoś pancerniaka na przykład. Podłączy się tu. I damy wam generała, który umie pancerz. Dobra, zażądaj Walonii. Wjechaliśmy tutaj i żądamy od was Walonii. Walonia jest naszym terenem spornym między nami, a przy okazji Walonii... Przydałaby się taka Walonia w sumie, bo to może być jakaś fabryczka i stali dużo. I znaczy, jeżeli się nie zgodzicie, wchodzimy wtedy my i mówimy oddajcie nam to. Ale z którą jesteśmy military juntą, właśnie my chcemy przywrócić Napoleona. A z tego co mi się zdaje, to Napoleon chyba miał tutaj tereny, prawda? Może miał. Military take over. I śmierć republice. Jakkolwiek to brzmi, jakie to jest smutne, ale... Śmierć republice. Belgian are stalling. Co? Czyli co? Mogę mi powiedzieć wojnę? Hej, hej! Hej, hej! I wjeżdżamy na pełnej bulwie! Patrzcie, patrzcie państwo, jak Francja jest imperialistyczna. My tu stoimy na straży i porządku. Cyk, cyk, wszystko atakuje, cyk, cyk, proszę patrzeć. Proszę państwa, Paweł będzie skakał. I już, i koniec, i koniec! I się nie szkulcie, bo mi zajmuje się za dużo paliwa, które by się przydało w sumie na inne pojazdy. Dobra, zaraz się ich zniszczycie, nie? No, bo was nie przebijają, nie? Chyba nie, nie przebijają was, prawda? Tylko że brak doktryny boli na tysiąc różnych sposobów. Ej, nie mówcie, że nie dacie im sobie rady. Co tu mają? Zero fortów, nic. Samoloty nam tutaj rządzą w powietrzu. Czy ta Francja jest naprawdę tak żałosna i tak potrzebuje reform? Czy my jesteśmy takim Związkiem Radzieckim? Dobra, czekajcie. Zróbmy to inaczej. Może wezwiemy sobie te 5 jednostek? Nie, tu, te 4 jednostki. Ustawcie się może tu.
I spróbujmy stąd przycisnąć. Ale za chwilę, czekajcie, tu macie łąki, gdzie macie łąki? Tu są łąki, no to musicie zrobić atak z tej strony. Lepiej jeszcze stąd. Jedna dywizja, czy tam dwie, nie powinny się móc wybronić. No, dacie radę, prawda? Bo wy nie macie paliwa i nie potrafimy atakować, zapomniałem przecież. Zapomniałem, że nasza armia w ogóle, jeżeli chodzi o ofensywę, nie istnieje. Aha, jak jeden się wycofa, to każdy się wycofa. No, to będzie historia śmiesznej wojny. Jeszcze wy macie, ile wy macie tego? Ja pierdzielę. 16 combat widthu. Możecie to zrobić chyba, nie? Możecie. I za działa przeciwpancerne tu macie, o mój Boże, cwaniaki wy. Czy w ogóle my produkujemy sprzęt wsparcia? Tak, produkujemy, okej, chociaż tyle. Naprawdę nie możecie im dać rady. Bo chyba wezwiemy Włochów i niech robią za nas robotę. Chodźcie, chodźcie, pomóżcie nam. O, Włoch, pomóż. O, moi oficerowie są gorsi niż w Związku Radzieckim. Jeszcze Belgię wezwaliśmy. Okej, ciebie też możemy wezwać. Jesteś tutaj moim pupetem, to ty zawsze musisz dołączać. No i teraz jeszcze z tej strony zaatakujmy. Może... O, tutaj ktoś poszedł. No, i go tędy. I go tędy. Zajmijmy te wszystkie terytoria. To są nasze uczciwie zdobyte terytoria. I teraz tak, patrzcie, oni się nie spodziewali ataku z dwóch stron, dwóch potęg. <laughs> Oni się tego nie spodziewali, to jest dla nich niespodzianka, że postanowiliśmy tak zrobić. Jej, ile fabryk tu przychodzi, panie, patrzcie. To ta bohaterska Francja, proszę pana. To ta bohaterska Francja, ta, która się niczego nie boi. Okej, czyli zmniejszyliśmy nasze kary do fabryk. No tutaj mam troszkę tych fabryczek, ale coś mi się zdaje, że znów będziemy musieli... Dobra, inflacja spada, bezrobocie też zaraz spadnie. Będziemy sobie zabierali ciągle od kolonii pieniążki. Kolonia nie potrzebuje pieniążków. Ona żyje na dobre słowo i ciepły uścisk dłoni. Hej, hej, szybko. No i fajnie, patrzcie, no i... Śmierć Republice. Okej, czyli teraz jesteśmy nacjonalną, parlamentarną. Czy mamy z tego powodu jakieś inne drzewko na przykład? Naprawdę? Ja myślałem, że dostaniemy to jakieś inne drzewko polityczne czy coś. W sumie to nic nie dostaliśmy. Dlaczego? Dlaczego nie dostaliśmy tu nic? Smutno mi teraz trochę. Dobra, zróbcie to może. Poczekamy, może za chwilę wyskoczy jakieś drzewko polityczne. Tak. Nie możemy teraz stać z Czechami, naprawdę, sorry. <laughs> Czechy są dla mnie troszkę... Czechy są dla mnie takim niespecjalnie przyjemnym tematem.
Dobra, stój gdzie stoisz może. O, zróbmy tak. Wjadą tutaj ciężarówki, wjadą misie. I niech śmieją i się pysie. No ja pierdzielę. Nikt nie może dać rady głupiej małej Belgii. Belgii to nie jest jakiś ciężki przeciwnik, to jest Belgia. Mała, ciężka Belgia. Dobra, nie atakuj tu, niech oni się rozdzielą. Może wysłalibyśmy tu więcej samolotów, to może by to dało radę coś. Myśleliście nad tym, żebyśmy tu wysłali więcej samolotów? O właśnie, nasze bombowce morskie byśmy tu wysłali. To są tactical bombery. Czy produkujemy kasy? No to gdzie są nasze kasy? Halu? Kasy, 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 kasy. Ustawmy może i tutaj do 1000, albo do 400 na przykład. I cyk, i lecicie. Lećcie i pokażcie swoje ząbki. Bo my tej ropy nie mamy. Luje. No, my musimy znowu w końcu tę ropę. Ile teraz dziennie skorzystamy? No i teraz powinniście ruszyć tymi czołgami, bo w sumie summa summarum macie czym walczyć. Macie za co walczyć, czym walczyć. No właśnie, może wam paliwa brakowało w sumie. Musieli pchać te czołgi na siłę. Hej, można i tak. W ogóle jak to wygląda z czasem? 19 minut. Tak, już myślałem, że tak długo, Boże święty, żeby wam nie robić za długich odcinków. Znaczy, może ktoś by się obraził, może nie, ale nie. <laughs> Nie wiecie, zniszczycie ich. W końcu belgijskie ciężarówki posmakują prawdziwego nowego Napoleona. W sumie, wiecie, to co ten Napoleon to taki trochę żałosny. No. Dlaczego to walczy tylko jedna dywizja? Dlaczego to wchodzi tylko jedna dywizja do walki? Tu są lasy i rzeki, tu się nie wtrącimy. Musielibyśmy zaatakować tu i przez Belgię. Znaczy Brukselę dokładnie. Dobra, czekajcie. Cyk. Na razie tutaj zostań, bo ci dam od razu tę prowincję, jak wiedziesz. Dobra, super. Patrzcie, patrzcie państwo, co się udało. Patrzcie państwo, co się udało. Zrobiliśmy quality broń i z quality broni pójdziemy w stronę tutaj. Woman in Army. O, spoko, może być i tak. Usuńmy tę pamięć o Sommie, bo ta pamięć o Sommie mnie tak bije mocno po piętach, że to jest niesamowite. Dobrze, no to mi chodziło. Teraz możemy bawić się znowu budżetem. Komu moglibyśmy obciąć pieniążki tym razem? Komu moglibyśmy pieniążki obciąć? Halo, czy ktoś się zgadza tutaj? Znowu kolonii zarobimy. <laughs> Halo, halo, czy to możemy komuś zabrać pieniądze? Inflacja wzrasta, okej, ale możemy zrobić projekty, takie projekty, takie dla ludzi. A tutaj był taki fajny, o właśnie, tutaj, cyk. Mamy 0% bezrobocia, daliśmy sobie radę, jesteśmy lepsi niż NSDAP.
Wiecie co? Nie wiem, czy to będzie miało jakikolwiek sens, gdybyśmy... Nie wiem, czy nie lepiej byłoby zaatakować... Naprawdę nikt nie stoi? A, to jest ta jedna prowincja, to wygląda, jakby były dwie różne. Chyba że to jest granica. Nie, to granica by tak nie mogła wyglądać. Dobra, stój tu. Stój tu. Zaatakuj tu, tu. I zaatakujcie tu. Dajcie im radę, prawda? To jest tylko jedna dywizja piechoty. Jedna dywizja piechoty. Tylko nie jakieś 50, 500. Jedna najmniejsza dywizja piechoty. Nie mówcie, że jej nie możecie dać radę. A ty gdzieś ruszasz, przyjacielu? Ej, ty też tutaj dasz radę. Ty! Dajmy radę! Dajmy radę. I tylko 9000 Francuzów zmarło w trakcie bojów, ciężkich bojów. I znowu paliwa nam zabrakło. Na czas wojny pobierzmy sobie bardzo dużo paliwa. No właśnie, pobierzmy sobie dużo paliwa. Wy atakujcie tu, wy atakujcie tu, wy atakujcie tu. I teraz tego paliwa nam nie powinno zabraknąć, bo cały czas go mamy jakoś w rezerwie, prawda? Czy ja mam rację, czy nie mam racji? Bo mam rację. Dobra, cyk, karabiny 1918, rowery. Czy my możemy robić dywizje rowerowe? Tam było, że dywizje rowerowe mogą być. No, może tak zaatakujcie. Dlaczego tylko jedna dywizja wchodzi? No ale to jest nieważne. Najważniejsze jest to, że czołgi walczą. Czyli w sumie summa summarum robiliśmy źle, bo to nie jeździły czołgi, tylko właśnie jeździły ten. O, super! No i teraz zostaliśmy talentowanych ludzi. To jest taka wojna z Finlandią, no. <laughs> To jest wojna z Finlandią, moi drodzy. To jest Belgia Finlandią Europy. Dobra, tutaj dostajemy co? Wzrost inflacji. Ale tu usuwamy inflację. A nie. No, a ja chcę, żeby inflacja spadała. Ja chcę, żeby inflacja nas spadała, bo inflacja nie może wzrastać. Cyk. Proszę bardzo, i cyk. I jakieś tutaj jeszcze ciężarówki mogą atakować. Czyli teraz leci kontratak z Brukseli, ale my potrzebujemy zdobyć tę Brukselę, żeby mieć Brukselę. Dobra, czyli nasze czołgi coś robią robotę. To zaczynają się coś uczyć. Okej, spoko. No to możecie, czekajcie, nie wiecie co. Byście sobie zaatakowali tak. I nasz atak byście zrobili jeszcze raz atak. To powinniście chyba przebić się przez Streamline, okej. Powinni się przebić. Kontrakt z Mausem, Masem. I dobrze, że... Tylko boli mnie to, że my tu nie mamy żadnego drzewka. Dlaczego? Bo tu dostajemy drzewko, patrzcie, tu jakieś bonusy, tu jakieś inne bonusy, tutaj jakieś kolejne bonusy, a tutaj nie dostaliśmy nic, tylko powiedzieliśmy śmierć Republice i umarła. I nie ma. Jak była Republika, tak nie ma. Teraz stała się to, co czym jesteśmy? French Junta. Junta się staliśmy. Dobra, atakujcie, no ile możecie się przebijać. Dobra, już mamy dużo ropy od USA, to nie musimy tak dużo pobierać. Może zmniejszmy sobie troszkę pobieranie.
Dobra, kolejny punkt na mapie został zdobyty przez nas. Przez dzielnych Galów. Dzielnych potomków Galów, którzy piją magiczne napoje zwane magicznym napojem. No, go, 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 dacie radę. Patrzcie, ale patrzcie, jak ta wojna idzie po naszej myśli. Kiedy wjechały do boju czołgi, to zaczęli oni tracić tych ludzi, bo oni nie potrafią przebić tych czołgów. Te czołgi są mocne, ich nie potrafią przebić. Nie potraficie przebić tych czołgów, jesteście... Kto jest teraz głupi? No, hej, kto jest teraz głupi? A wy jesteście głupi. Moglibyście jeszcze zrobić tutaj gdzieś atak. Musimy zaatakować Liż. Jak zaatakujemy Liż, czekajcie. Co? Liderem naszej frakcji zostaje oczywiście sam PT, żeby to nie było, żeby nie było takiejś nieścisłości. Bo dostaliśmy tu kawałeczek drzewka czy coś? Pamiętajcie, PT to jest nasz Napoleon. Kto tu walczy? Czołg, prawda? Nie, czemu czołg nie walczy? Halo. Dobra, wjechały tu czołgi i teraz moglibyśmy atakować z czołgiem z tej strony, piechotą z tej strony, a ty mógłbyś atakować z tej strony. I musi zostać zdobyte Liż. I to będzie upadek wtedy Imperium Belgijskiego, które porywa dzieci w Kongo. A wy macie to Kongo? Wy macie to Kongo. Dlaczego się nie bijemy? A, bo tego nie wezwałem. Nie chcę wzywać tego Kongo. A to nie, Belgia to nie ma osobnego kraju, to jest jedno. A to tym bardziej nie chcę wzywać. Dobra, czołgi wjeżdżają. Patrzcie, co nasze kaczuszki popularne robią. Patrzcie, jak ich niszczą. Patrzcie, jak gnębią tych biednych ludzi. A, żartowałem, to nie są biedni ludzie, to są Belgowie. Ich produkty czekoladopodobne nam niszczą zęby i w ogóle. Hej? Tu? Może się ustawcie? Dlaczego nie upadli? I gdzie wy macie stolicę? Dlaczego teraz... A, bo oni tutaj... A, czyli my tutaj teraz kociołkujemy ich. Okej, czyli teraz trwa etap kociołkowania. Dobra, wy kociołkujcie ich, możemy zaatakować Antwerpię na przykład. Zaatakujcie Antwerpię. O, już nie uznajecie mi lend-lease'ów, szkoda, koledzy. Gdzie macie stolicę? Czy wy macie Ja pierdzielę, nie mówcie, że macie... Dobra, może upadnie im Antwerpia i w ogóle. Kto daje im... Przecież oni tu wojsk nie mają. Oni nie wiem, co trzymają w tej Afryce, ale to jest smutne, to jest smutne i niewesołe. O, i zrobiliśmy pierwszą naszą doktrynkę. Róbcie drugą. O, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Za długo. To jest ewidentnie za długo. Zróbcie radio. Tak, zróbcie radio. Dobra, możecie zaraz przycisnąć tu. Musimy zdobyć Antwerpię na przykład. Jeżeli zdobędziemy Antwerpię, to może w sumie będzie koniec. Koniec z Belgami.
Prawda? Zdobywamy Antwerpię i koniec z nim. Koniec z nimi. Jedziemy. Jedziemy światami, moi drodzy. Ej, atakujcie, halo. Talentowani militarni generałowie, super. Bardzo się cieszę, że są talentowani generałowie, bo summa summarum tego potrzebujemy. Okej, dostaliśmy fabryczki, będziemy teraz tych fabryczek mieli naprawdę bardzo dużo. Illa de France, budujcie mi więcej cywilniaków i tutaj też moglibyście zbudować więcej cywilniaków na przykład. I tak, cyk, cyk, cyk. I co, usunęliśmy jakieś efekty naszego Wednesday, coś tam? Zaczekajcie, zabierzmy znowu kolonią. I niech inflacja spada. Widzicie, już jest 28%. Już jest 28% inflacji. To spada. Wojna nam pomaga. <laughs> Firmy się rozwijają i w ogóle. Jakieś tutaj okręty moglibyśmy wybadać, czy coś? Nie, nie ma sensu. Ej, serio, jest problem, bo... O, dobre, to jest dobre. Wydajcie stówę. Przynajmniej będziemy samolotami trochę do przodu. I cyk, i jeszcze raz tutaj, i jeszcze raz tu. Samoloty biją, kontrakt with masem. I na przykład Woman in Army. Jeżeli ktoś rozumie mechanikę, o co chodzi z tymi inflacjami i tak dalej, to możecie dać mi znać, bo w sumie ja nie wiem. Zróbcie war supporty, to się przyda, bo w sumie jak nam spadną później te minusy z powodu tego Memories of the Somme, to będziemy mieli naprawdę bardzo dużo tego war supportu i wtedy będzie koniec. Ale wiecie co, moi drodzy, ja sądzę, że to jest idealny moment na zakończenie tego odcinka. Dajmy się znać, jak mamy, czy anektujemy całą Belgię, czy stawiamy jej tylko rejon Brukseli, czy może coś tam, patrzcie, jak to jest Ardonia, Walonia i tak dalej. Czy moim zdaniem była aneksja całkowita, tak by zrobił Napoleon. Więc moi drodzy, ja jestem SzpakuSzpakovski, a to jest Hearts of Iron 4 na modzie Fuhrerreich Francją. Trzymajcie się ciepło, cześć!